Dom Kultury Polskiej, nowe skrzydło już jest prawie gotowe. Po czwartego marca będzie chyba podpisany ostatni akt i będzie oddany do użytku, więc będziemy po trochę rozpoczynać użytkowanie. Troszeczkę poszerzenie gastronomiczne przestrzeni, a troszeczkę chcemy zrobić może to, żeby przyciągnąć więcej młodzieży. Jakiś taki klub, pub, no coś takiego, co by, dokąd chcieliby przyjść młodzi ludzie. Myślę, że imprezy tutaj będziemy organizować też różne, będą i tematyczne, i jakieś może nawet odczyty, poetyckie wieczorki też będzie można tutaj urządzać. Ta nowa sala to jest taka sala teatralna bardziej, bo ona jest cała na czarno i naprawdę jest przeznaczona i akustyka, i wszystko jest zrobione pod teatry. Czasami będziemy robić oczywiście i takie koncerty kameralne, które są, potrzebują mniejszą ilość widowni, może muzyki klasycznej. Niektóre teatry już zamówiły sobie premiery w nowej sali, a później po trochę telewizja, kawiarnia, parking. Naj, chyba najbardziej ludzie czekają parkingu, bo nie mają gdzie parkować się zupełnie. Sala zabaw. Jeszcze nie wiemy, czy to będą tylko goście hotelowi, czy będziemy też wpuszczać z ulicy. Zobaczymy. Dzieci, młodzież do, do tego, żeby chcieli przyjść do Domu Polskiego. Nowa część hotelowa, która będzie do dwadzieścia pięć pokoi, która pomoże nam utrzymać to wszystko, a także nasza kochana telewizja. Rok temu w styczniu po kowid widniał się sezon bardzo pięknie. Bardzo mieliśmy dużo zamówień, do, równo do tego czasu, dopóki nie wybuchła wojna. Jak wybuchła wojna, wszystkie grupy pozabierały swoje awanse wpłacone i niestety ilość turystów zmniejszyła się kardynalnie. Do dziś dnia ilość turystów nie wróciła i na razie jeszcze nie osiągnęliśmy nawet do pandemicznego poziomu. Chyba prędko to się nie uda, dlatego że jakby nie było, nie ma z Białorusi turystów, nie ma rosyjskich turystów. I Polacy się boją, jakoś nas bardzo, o, bardzo to, bardzo na, mówią, że u nas jest wojna, że jesteśmy na bardzo blisko granicy i że to bardzo nam przeszkadza w życiu turystycznym. Restauracja działa bardzo dobrze, ale no to hotel jeszcze tak sobie. Turystów jest trochę mniej. Może z czasem będą inne, z innych kierunków przyjadą turyści, z Europy.